Kurwa. Tam od przejazdu też. Kurwy syny, no patrz na ten GPS, kurwa, i tak. Jebane, kurwa, śmiecie jebane. Do tego mi służą GPS-y. Przecież. Tak samo jak i kamery, no. Żeby pilnować jak bandytę, kurwa. Nikt normalny nie jeździ, tylko pierdolone cwele. Z rangerem na czele. Jest poniedziałek, nie ma co się wkurwiać, święta idą. 18:43. 3. Zatrzymam. Widać, jakie to jest tajne. Te cweluchy pierdolone. Wszyscy wiedzą oprócz ciebie. Ale tak to jest, jak rządzi pieniądz, no to tak zawsze u jebanych gnoi cweli jest. Ich trochę jeszcze blokuje tak po prostu, bo widać, że no nie są sobą. Oni żeby byli wszyscy bankierami jak Kurczak, to byliby o wiele jeszcze mądrzejsi, a tak to tak trochę ich po prostu blokuje to jeszcze.